Three, two, one.
Serdecznie, drodzy Państwo, może jeszcze poczekamy chwileczkę, bo jest nas, jest nas już mała grupka. Ja tak wstępem chciałam bardzo serdecznie podziękować za, za możliwość bycia dzisiaj gospodynią spotkania. Może wstępem troszeczkę opowiem o sobie. Od grudnia zajmuję się jakby pracą na urządzeniu iTeraCare, tym tutaj, które widzą, widzą Państwo z tyłu za mną. Może wezmę urządzenie i pokażę. O, na tym urządzeniu zaczynałam. W tym urządzeniu się rozkochałam i to urządzenie tak naprawdę zastąpiło wszystkie, wszystkie możliwe urządzenia, jakie, jakie używałam w gabinecie kosmetycznym, bo od dwudziestu siedmiu lat zajmuję się kosmetyką twarzy i ciała. I tak naprawdę w pewnym momencie brakowało mi naprawdę takiego prawdziwego urządzenia, które by właśnie rezonowało z naszymi komórkami, współgrało z naszą energią ciała, za pomocą którego mogłabym wprowadzać aktywne składniki, naturalne oczywiście składniki. No i pojawia się, pojawiło się urządzenie nazwane, przez nas nazywane suszarką. No, nie ukrywam, że jest to cudowne urządzenie, choćby z tego względu, że woda, którą, którą robię za pomocą urządzenia, woda terahercowa, jest niesamowitym nośnikiem, więc tak naprawdę możemy każdą substancję, którą zażywamy do wewnątrz, czyli witaminę C, witaminę A plus E i wszelkiego rodzaju mikro, makroelementy, które wprowadzamy w głąb skóry, w głąb organizmu, możemy za pomocą wody jako nośnika wprowadzać po prostu za pomocą suszarki, wdmuchiwać jakby te substancje w głąb skóry, czego jestem dowodem tego, że rzeczywiście to cudownie działa, bo testuję to na, na wszystkich moich ochotniczkach, praktycznie każdą jedną osobę, którą, która się poddaje. No testuję różnego rodzaju substancje i powiem tak, nie potrzebujemy najdroższych kosmetyków świata, bo wszystko to, co mamy, to jest z natury i wszystkie substancje, które możemy, na przykład witaminę C, którą uwielbiam, bo muszę się pochwalić, że my mamy bardzo, tylko nie umiem zdjęcia, drodzy Państwo, dokleić tutaj, jeśli chodzi o naczynia krwionośne. Cudownie, cudownie jest widzieć w momencie, kiedy robię klientce, która ma bardzo mocne, rozległe naczynia krwionośne, popękane naczynka, czy to na twarzy, czy to na dekolcie, czy na udach, czy ogólnie żylaki. To są rzeczy, które tak naprawdę z zabiegu na zabieg znikają. Cudownie robimy przepływy, które udrożniając naczynka włosowate, naczynia głębsze, powodujemy, że ta skóra wygląda całkiem inaczej. Ona jest bardziej dożywiona, ona jest bardziej dokrwiona. To, co uwielbiam w tym urządzeniu, to to, że daje niesamowite rozluźnienie, więc jeżeli mam spiętą skórę, bo wykonuję też wszelkiego rodzaju masaże na twarz przeciwzmarszczkowe, to to urządzenie powoduje, że te zmarszczki i te mięśnie za-, pod, takie pozapinane się po prostu rozluźniają. Więc to jest jeszcze większą przyjemnością, z jeszcze większym jakby efektem. Może ja tak zacznę od czubka głowy, bo w momencie, kiedy zaczęłam używać urządzenie i testować na sobie, zauważyłam, że przy włosach tlenionych, moje zresztą panie wiedzą, że jak są włosy farbowane, one potrzebują dobrych odżywek i dobrych szamponów. Mm-mm. Z urządzeniem mamy wszystko. Wystarczy sobie zrobić troszeczkę więcej wody, umyć tą wodą terahercową, dobrego, naturalnego szamponu i jak suszymy głowę, to nie dość, że oczyszczamy niesamowicie sobie łuski włosa i, i oczyszczamy skórę włosów, to też niesamowicie działamy na miękkość, gładkość, te włosy się zaczynają pięknie układać, nie trzeba stosować odżywek, bo też przetestowałam, umyłam najzwykłym szam-, najzwyklejszym szamponem, wysuszyłam suszareczką i się okazało, że one się pięknie rozczesują, więc się nie, nie kudłaczą, więc się nie, nie, nie robią się guzełki, więc to jest coś, coś niesamowitego.